Właśnie drugiego dnia mojego tegorocznego pobytu w Lizbonie zrobiłem parę ciekawych rzeczy. Część druga. Dzisiaj jest czwartek, dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W drugim z dzisiejszych wpisów będę kontynuował dzielenie się kilkoma doświadczeniami i przemyśleniami dotyczącymi drugiego dnia spędzonego przeze mnie podczas mojego tegorocznego pobytu w stolicy Portugalii. Około siódmej dziesięć wieczorem postanowiłem zamówić i zjeść kolację zawierającą skrzydełka kurczaka i frytki serowe w Zahir Kebab obok Sali Królestwa Świadków Jehowy przy Avenidzie Marquês De Tomar. Około siódmej trzydzieści wieczorem w tym miejscu spotkań spotkałem się ze starszym niemieckim małżeństwem składającym się z dwojga świadków Jehowy, z którymi się zaprzyjaźniłem już w zeszłym roku. Z jakiegoś powodu nie chcieli przyjmować ode mnie małych prezentów w postaci talizmanu w kształcie uśmiechającego się kota, na którego powierzchni przedniej i tylnej są wyrzeźbione chińskie znaki oznaczające zapoczątkowanie bogactwa i dobrobytu. Uczestniczyłem we wczorajszym zebraniu tam, gdzie zgromadziło się kilkadziesiąt mówiących po chińsku osób takiego różnego pochodzenia jak chiński, francuski, koreański, niemiecki i portugalski, wśród których było kilka osób, które mi powiedziały, że wyglądałem na szczuplejszego niż wcześniej. W zeszłym roku już mnie zdziwiło, że wszyscy ci cudzoziemcy posługują się językiem chińskim na takim wysokim poziomie. Zdziwiło mnie to jeszcze bardziej, że choć będący jednym z ważniejszych języków urzędowych U E, polski nie wydaje się tak szeroko używany, jak chiński w stolicy tego państwa członkowskiego U E. Około dziesiątej wieczorem zebranie się skończyło. Postanowiłem biegać do supermarketu Sarkar, którego godziny otwarcia mnie zaskoczyły. Większość portugalskich supermarketów wydaje się zamkniętych przed godziną dziewiątą wieczorem, ale ten supermarket jest otwarty aż do północy. Głęboko oddychając świeżym powietrzem po deszczu, biegałem do supermarketu, którego ekspedient okazał się indyjski.